Lech Wałęsa, były prezydent Polski, w poruszającym wywiadzie opowiada o tragedii śmierci swoich synów, Sławomira i Przemysława. Ujawnia ich zmagania z problemami psychicznymi i uzależnieniami, wskazując na presję życia w cieniu jego sławy jako przyczynę ich dramatów. Dowiedz się więcej o jego szczerych refleksjach.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Lech Wałęsa, emblematyczna postać polskiej sceny politycznej, zdecydował się na szczery i poruszający wywiad, w którym odniósł się do bolesnych, osobistych tragedii w swojej rodzinie. Mówił o śmierci swoich synów, Sławomira i Przemysława, poruszając kwestie ich zmagań z problemami natury psychicznej oraz uzależnieniami. Wyraził swoje przekonanie, że jednym z czynników mogących pogłębiać ich trudności były ataki i presja, którym sam jako znana postać był poddawany. Wskazuje na złożoność życia w cieniu wielkiego nazwiska, co dla jego dzieci miało niemałe konsekwencje. Tylko kilka dni wcześniej Lech Wałęsa wolał milczeć, próbując przetrawić to, co się wydarzyło, w odosobnieniu i pogrążony w smutku. Media skupiały się na śmierci jego syna Sławomira, który zmarł, gdy miał 52 lata. Ta tragedia jak burza przetoczyła się przez życie byłego prezydenta, lecz nie była pierwszą tego rodzaju stratą, z którą musiał się zmierzyć. W 2017 roku przeżył śmierć innego syna, Przemysława, co także odbiło się głośnym echem w sferze publicznej. Po upływie czasu i z ciężkim sercem postanowił przemówić, by nieco uchylić rąbka tajemnicy skomplikowanej rzeczywistości, jaka panowała za drzwiami jego domu. Atmosfera rodzinna naznaczona była walką z nałogami i psychologicznymi demonami, które nie dawały o sobie zapomnieć. Lech Wałęsa podkreślił, że zarówno Sławomir, jak i Przemysław wykazywali dużą wrażliwość i podatność na wszelkiego rodzaju presje, które przybierały na sile w związku z jego publicznym zaangażowaniem. Były prezydent, wspierając swoje dzieci w zmaganiach z uzależnieniami, przypomina, ile wysiłku wymaga codzienna walka z takimi problemami. Sławomir, który jako drugi z czterech synów Wałęsy zmarł w maju, przyciągnął uwagę opinii publicznej i stał się tematem licznych doniesień medialnych. Życie rodzinne, zamiast być enklawą spokoju, stało się polem trudnych zmagań. Strata Przemysława była równie bolesna. Odszedł on 8 lat wcześniej, mając zaledwie 43 lata. Jego życie, podobnie jak życie Sławomira, naznaczone było zmaganiami z alkoholem, który stał się nieodłącznym cieniem w jego codzienności. Wałęsa jest przekonany, że korzenie tych problemów sięgają ich dzieciństwa, które obfitowało w wyzwania. Dorastanie w rodzinie znanego polityka wiązało się z nieprawdopodobną presją i trudnościami, które okazały się być zbyt dużym obciążeniem dla jego synów. W artykule podjęto znacząco emocjonalny temat dotyczący synów Lecha Wałęsy, Przemysława i Sławomira, którzy mimo słynnego nazwiska zmagali się z licznymi trudnościami życiowymi. Lech Wałęsa, znany działacz opozycji w PRL i były prezydent Polski, otwarcie opowiedział o wyzwaniach, z jakimi mierzyli się jego synowie.
W rozmowie z Beatą Lubecką dla Radia Z podzielił się bolesnymi wspomnieniami, podkreślając, jak wielki wpływ na życie jego synów wywarły ataki medialne skierowane przeciw niemu. Jego słowa były pełne emocji, gdy zaznaczył, że psychiczna delikatność jego potomków nie pozwoliła im znieść presji, jaka towarzyszyła publicznemu napiętnowaniu ojca. Wałęsa, odnosząc się do trudności, jakie przeszli jego synowie, wspomniał, że sięgali po alkohol jako sposób radzenia sobie z przytłaczającą rzeczywistością. Ta sytuacja, która często dotyka wielu znanych rodzin, naświetla skomplikowane relacje pomiędzy presją publiczną a życiem prywatnym. Alkohol, będący jednym z najłatwiej dostępnych sposobów odmiennego postrzegania świata, dla wielu osób w podobnej sytuacji staje się pułapką, z której trudno się wydostać. Z czasem, jak to ujął Wałęsa, wpadli w niewidzialną sieć uzależnienia, które okazało się destrukcyjne. Oświadczenia Lecha Wałęsy poruszyły opinię publiczną, wywołując falę współczucia i zrozumienia zarówno dla niego, jak i jego rodziny. Jego szczerość, nieczęsto spotykana w kręgach politycznych, została odebrana pozytywnie, a media szeroko komentowały jego odwagę w mówieniu o osobistych tragediach. Wyznanie, że patrząc wstecz, jest zadowolony z niezostania wybranym na drugą kadencję, wzbudziło szczególną uwagę. Pozwoliło to wielu osobom zrozumieć, jak ogromny ciężar niesie ze sobą życie publiczne i jakie są jego koszty osobiste. Przez pryzmat tych przeżyć rodzina Wałęsów po raz kolejny staje przed wyzwaniem związanym z bólem i stratą. Lech Wałęsa, dzieląc się swoimi refleksjami, podkreślił, że mimo osobistego cierpienia zdecydował się na otwartość. Jego wyznania zyskały dodatkowy wymiar w kontekście niełatwych relacji między sukcesem zawodowym a życiem rodzinnym. Zakończył rozmowę z Beatą Lubecką w emocjonalnym tonie, wspominając o symbolicznym pożegnaniu z synami, widząc ich jako przewodników na drodze życia wiecznego, przygotowujących mu miejsce po tamtej stronie, co dostarcza refleksyjnego poglądu na przemijanie i potencjalne pojednanie w innym wymiarze. Źródła tych informacji to m.in. portale takie jak Plejada oraz Radio Z, które szeroko relacjonowały ten poruszający wywiad.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.